Szanowni Państwo, my reprezentujemy Stowarzyszenie Polskie Amazonki Ruch Społeczny i od lat znamy się i pracujemy wspólnie z panem Tadeuszem i Stowarzyszeniem Gladiator. I cieszymy się.
Gladiatorami współpracujecie, proszę, to zawsze zapamiętam.
I dlatego cieszymy się.
Na gladiatorów proszę spojrzeć.
I dlatego cieszymy się, że dzisiaj możemy też wspólnie działać na polu edukacji. Mamy za sobą taki bardzo intensywny czas, więc ja mam taką małą propozycję, żebyśmy na chwilę wstali, na chwilę, żeby troszkę się ruszyć i weźmy taką chwilę, żeby troszkę się wyciągnąć do góry. Więc wyciągamy się do góry i staramy się zrobić jak najdłuższymi. Wyciągamy się i szukamy w tym przyjemności dla ciała, to co może nam pomóc, żeby się troszkę zregenerować. Możemy stać na palce, pokręcić głową. Wszystko to, co nam przychodzi do głowy, co potrzebujemy teraz zrobić po tym staniu. Możemy trochę potrząsnąć rękoma, nawet jak ktoś chce nogą. <laughs> Możecie też robiąc to rozejrzeć się na boki i w ogóle zobaczyć osoby, z którymi ten czas dzisiaj spędziliśmy, uśmiechnąć się, <laughs> zobaczyć się, te osoby, które tutaj brały dzisiaj w tym wszystkim udział. Jeszcze mała sekunda, żeby zrobić coś dla ciała i powoli możemy siadać, siadać, siadać. I chciałybyśmy zaprosić do jeszcze jednego takiego krótkiego ćwiczenia. I zaproszę Was teraz do tego, żeby zamknąć oczy. Zamknijcie proszę oczy i skierujcie uwagę do wewnątrz. Zwróćcie uwagę na swoje ciało. Jak to ciało się teraz ma? Możecie zwrócić uwagę na stopy, jak one opierają się o podłogę. Zwrócić uwagę na plecy i czy odrobinę możecie się rozluźnić, odprężyć. I teraz weź głęboki wdech, taki duży, głęboki wdech, wprost do płuc i powoli, powoli wydech. Tak, żeby czuć to powietrze, które wydobywa się z płuc. I jeszcze raz. Jeden głęboki wdech I powoli, powoli wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. I teraz przez chwilę możesz poobserwować sposób, w jaki oddychasz. To może nie jest taka rzecz, o której myślimy na co dzień, dlatego teraz takie małe zaproszenie, żeby przez chwilę poobserwować taki naturalny rytm Twojego oddechu teraz. Jak oddychasz teraz? Kiedy bierzesz wdech i wydech. I tylko wdech i wydech. Może być dużo myśli, ale my w to teraz nie wchodzimy. Tylko oddychasz. Wdech i wydech. I jak czujesz fizycznie w swoim ciele oddychanie? Co czujesz w swoim ciele, kiedy oddychasz? Może czujesz, jak twój brzuch się porusza? Może czujesz, jak twoje płuca napełniają się powietrzem? I możesz z tym odrobinę poeksperymentować, pobawić się. Jak się czuje twoje ciało, kiedy dajesz temu uwagę? Zwracasz uwagę na to, co czujesz w swoim ciele. I jak taka mała chwila uwagi na oddech i na ciało może odprężyć, zregenerować. Jak to jest u Ciebie? I to krótkie ćwiczenie powoli będzie się <laughs> kończyć, więc powoli możesz wracać, otworzyć oczy, możesz jeszcze przez chwilę się poruszyć, może jest coś, co teraz potrzebujesz zrobić. I tą małą taką próbką chciałabym nawiązać do tego, że to, o czym mówiła pani psycholog. Nasze główne pytanie to jest to, jak wracać do zdrowia, jak zdrowieć. I my wiemy, że te kluczowe kompetencje to jest radzenie sobie ze stresem, radzenie sobie z emocjami, radzenie sobie z myślami, że kluczowe jest nasze nastawienie, to jak my podchodzimy do choroby. I my to wszystko wiemy, natomiast to faktycznie nie zmienia naszych przekonań, to nie zmienia naszych nawyków. Więc pytanie jest, jak robić to w praktyce. I dobra wiadomość jest taka, że dla osób, które chorują onkologicznie, jest bardzo dużo praktyk z ciałem, z umysłem, które faktycznie to zdrowienie wspierają. I takim przykładem takiej praktyki pracy z umysłem jest ta krótka medytacja oddechowa, którą zrobiliśmy. Medytacja Czyli skupienie swojej uwagi na tym, co jest wewnątrz, otwiera nas tak naprawdę na nasze wewnętrzne zasoby, na to, że my sami potrafimy o siebie zadbać. I obecnie CDC to jest taka amerykańska agencja rządu USA przy Departamencie Zdrowia, pokazuje, że medytacja jest w ogóle trzecim takim najbardziej istotnym trendem zdrowotnym, który realnie zmienia po prostu nasz wpływ na nasze zdrowie i rozwija naszą uważność, to z angielska mindfulness, czyli naszą kompetencję do obserwowania, zauważania tego, co się z nami dzieje. I to, o czym ja teraz mówię, to jest właściwie coś, co od 4 dekad funkcjonuje w Stanach Zjednoczonych, w Europie Zachodniej i do tego nie trzeba nikogo przekonywać. Tu jest tylko taki wycinek jednego z takich metaanaliz, która zbiera wyniki 115 badań klinicznych, które pokazują taką realną skuteczność takich właśnie technik pracy z ciałem, z umysłem, pomaganiu w tym, żeby radzić sobie z depresją, z niepokojem, z bólem. I właściwie my obecnie jesteśmy w takiej sytuacji, że do tego nie trzeba nikogo przekonywać. Pytanie jest, jak to zrobić, żeby to było dostępne dla osób, które są w trakcie choroby i które potrzebują tego, żeby zdrowieć. I to jest jedno z naszych takich kluczowych, powiedziałabym, tematów, nad którymi się zajmujemy. I dlatego rozwijałyśmy taki program zdrowia, o którym chciałybyśmy szybciutko opowiedzieć.
To teraz ja. <laughs> Właśnie to, o czym mówiła pani psycholog, psychoonkolog, my wprowadzamy w życie, w czyn. Stworzyłyśmy taki cykl spotkań. To jest 6 spotkań dwugodzinnych w Warszawie, więc wszyscy, którzy mieszkają w Warszawie, zapraszamy Was serdecznie. Kolejny cykl zaczyna się 24 września na Mokotowie. Można się zapisać poprzez mail albo przez telefon na naszej stronie ruchspołeczny.org.pl. I to jest tak, że tak jak wspominałam, to jest 6 spotkań dwugodzinnych, na których w praktyce razem uczymy się i praktykujemy <laughs> radzenie sobie, pomaganie sobie w czasie choroby, radzenie sobie ze stresem przede wszystkim. Na te nasze spotkania przychodzą pacjenci, różni pacjenci onkologiczni na bardzo różnych etapach choroby, ale także ich bliscy. Zapraszamy z rodzinami, z bliskimi, dlatego że sami wiecie, myślę, że są tutaj również bliscy, tak? Nie tylko osoby chorujące, że to też jest wielki stres dla takiej osoby bliskiej, wspierającej dla rodziny. Więc zapraszamy wszystkich. I to, co my tam robimy, to jest, troszkę rozmawiamy, jest czas na wygadanie się, ale też Troszkę dajemy wiedzy, no i ćwiczymy. Ćwiczymy poprzez różnorodne ćwiczenia mentalne, ale też angażujemy bardzo nasze ciała. To nie znaczy, że to są bardzo ciężkie fizyczne ćwiczenia, nic z tego. To są delikatne takie ćwiczenia, które każdy może robić, różnorodne techniki, także oddechowe, które pomagają nam rzeczywiście poradzić sobie z natłokiem myśli, z emocjami, ze stresem. Wiemy też od uczestników tych naszych warsztatów, bo w tej chwili kończy się trzeci cykl tych warsztatów, że oni tam również przychodzą po to, żeby się oderwać od codzienności, tak? Żeby też troszkę po prostu się razem pośmiać. Czasami wzruszyć. <laughs> Ale generalnie to jest taki czas dla nich i taki czas, kiedy oni rzeczywiście mogą coś zrobić dla siebie. I to jest najważniejsze. To jest 6 modułów tych naszych warsztatów. Aha, dla tych, którzy nie są z Warszawy, ważna informacja jest taka, że możecie nas zaprosić na jeden dzień i my wtedy w ciągu jednego dnia przeprowadzimy taki warsztat, po prostu. Pierwszy moduł BHP to jest bezpieczeństwo i higiena antystresowa. Na to się składa wiele różnych elementów, które już tutaj były wymieniane, na przykład jedzenie czy picie, odpowiednie nawadnianie, ale też właściwy sen, ale też inne. Kolejny moduł to są emocje, czyli właśnie jak sobie radzić, jak one się nam pokazują w ciele, no bo pewnie doświadczacie takich momentów, że coś was ciśnie w piersi, albo motyle w brzuchu jakieś, czy po prostu ciało się napina. To się wtedy dzieje, kiedy emocje nas dopadają. Myśli, no to jest też to, o czym mówiła pani psychoonkolog, że mamy natłok myśli. Takie często są takie niepokojące myśli, nie? Co to będzie, to się nie uda, w ogóle jak ja sobie z tym poradzę. To są myśli, które nam nie pomagają, ale możemy sami zamienić te myśli na takie, które nam będą pomagać, które nas będą wspierać. I jeśli macie dostęp do internetu, to my również prowadzimy webinary i dzisiaj o godzinie 18 jest właśnie webinar o tym, jak zamieniać takie myśli niepokojące na myśli wspierające. Tutaj na naszej stronie na Facebooku znajdziecie link do pokoju webinarowego. <laughs> Trudności. No to jest kolejne spotkanie o różnorodnych trudnościach, które nas spotykają w czasie choroby, w czasie zdrowienia, w czasie leczenia. No stres to wiadomo. I plan. Na koniec robimy wspólnie taki plan. Każdy robi taki swój indywidualny plan, co jeszcze może dla siebie zrobić na bazie tego, co się nauczył. I to na przykład, co ostatnio usłyszałyśmy Na ostatnim spotkaniu to powiedział nam jeden z uczestników, że on akurat wspiera swoją żonę bardzo dzielnie i przychodzi z nią. Powiedział nam, że on wiedział, że tutaj będą różne zajęcia ruchowe, że też się będziemy ruszać, ale nie miał w ogóle, nie zdawał sobie sprawy, że to ma tak ogromne, ogromne znaczenie właśnie dla tego radzenia sobie ze stresem. Więc zapraszam Was serdecznie także do aktywności ruchowej po prostu tak na co dzień. Każdy spacer, każde wejście po schodach, każde takie trochę porozciąganie się właśnie, to już, że tak powiem, pomaga naszym myślom. Zapraszam na warsztaty, zapraszam na webinar. Jeśli macie jakieś dla nas pytania, to oczywiście później w kuluarach. Dziękujemy bardzo.